Szczęść Boże! Wczoraj udało mi się szczęśliwie zakończyć moje małe Tour de S A C z Pallotyńskiego Kościoła w Gdańsku do Ząbkowic Śląskich, do domu nowicjatu. To taka symboliczna trasa, bo to właśnie w nowicjacie zaczyna się droga każdego pallotyna, a tą drogę, ten trud ofiarowywałem przede wszystkim w intencji powołań do naszego stowarzyszenia. Przez te jedenaście dni spędziłem na siodełku dziewięćdziesiąt trzy godziny czterdzieści osiem minut, przynajmniej tak według, tak wynika z wyliczeń aplikacji, a pokonałem tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć kilometrów. Nie jest to może żaden rewelacyjny sportowy wynik, ale nie taki był cel. Odwiedziłem w sumie trzynaście pallotyńskich domów, pallotyńskich wspólnot. I za ten czas serdecznie dziękuję przede wszystkim Panu Bogu, ponieważ cała ta droga przebiegła naprawdę bezpiecznie, bez większych wypadków, poza trzema drobnymi upadkami. E, a na dodatek z naprawdę rewelacyjną, cudowną pogodą, świetnymi widokami, pięknymi miejscami w naszym kraju i w Czechach, które było mi dane zobaczyć, odwiedzić. Dziękuję także przełożonym i członkom wszystkich wspólnot, w których zatrzymałem się po drodze, za całą okazaną życzliwość i za to, że mogłem się czuć naprawdę jak u siebie w domu, w każdym miejscu, w którym się zatrzymywałem. Chcę dziękować także, e, mojemu przełożonemu, księdzu Grzegorzowi, za to, że się zgodził na ten projekt i naszym duszpasterzom powołań za to, że, że jakoś mi pomogli w organizacji tego całego przedsięwzięcia. Dziękuję też wszystkim współbraciom, e, wszystkim osobom, które jakkolwiek wspierały mnie modlitwą czy dobrym słowem, szczególnie wtedy, kiedy już chwilami brakowało mi motywacji, żeby jechać dalej. Wierzę w to, że, że ta droga, że to ten trud, który poniosłem, przyniesie naprawdę dobre owoce. I liczę też na to, że następna tego typu wyprawa będzie już nie samemu, ale w większym towarzystwie. Za to wszystko Bogu niech będą dzięki.